On popatrzył na mnie, a to, że góral, to mówi tak, chłopacku, ty głupi jesteś. No dobra. I słuchajcie, i miał rację. Każdy rozsądny, kto wchodzi w polską politykę, która jest zabetonowana przez tylko i wyłącznie pewien, można powiedzieć, salon, dokonuje samodestrukcji i zniszczenia. Powiem wam, na czym polega zniszczenie. Jeżeli wejdzie do parlamentu i chce coś powiedzieć, to tryby tego państwa poprzez kontrolę zniszczą jego i jego biznes. Błyskawicznie go wykończą. Błyskawicznie go wykończą. Następna sprawa. Mamy coś takiego jak zeznanie majątkowe. Jestem za tym, żeby zeznania majątkowe były składane. Brońcie, Panie Boże, nie. Mało to, jestem za tym, żeby były nawet rozszerzone. Nawet na członków rodzin. Na wszystkie możliwe formy. Tylko jeden warunek. One mają być dla instytucji kontrolnych, a nie dla opinii publicznej. Bo nikt tym biznesmenom nie zagwarantuje bezpieczeństwa w tym państwie. Tylko każdy wie, jak na stole, jaki on dysponuje kapitał. Kto powinien w państwie sprawdzać zeznanie majątkowe? Ktoś, kto ma mechanizmy. Niech go sprawdza CBA, niech go sprawdza celno-skarbowy, niech go sprawdza skarbowy. Ale inaczej to mamy polityków i mamy przedsiębiorców, którzy są mądrzy. Wiecie, co ich niszczy? Zeznanie majątkowe i zazdrość sąsiada. Brawo! Słuchajcie, to jest nie do pomyślenia. Ja jestem, to co powiedziałem, za szeroką weryfikacją, nawet szerszą, ale przez organy, które są do tego upoważnione.
I temu to miało służyć, tak?
Jeżeli generalnie jest sprawa, że ktoś coś pokręcił w zeznaniu majątkowym, to powinno być to anonimowe do czasu wyroku sądu. Bo skazujemy masę ludzi i potem się okazuje, że oni są niewinni za 6-7 lat. Kontrahenci wypowiadają im umowy, stają się nieatrakcyjni, uciekają od nich kontrahenci, boją się z nimi robić biznesy. Co za tym idzie? Banki reagują nie na fakty, na publikacje. Bo na publikacje nawet reaguje prokuratura. Słuchajcie, ja byłem parę razy przesłuchiwany na podstawie Onetu, WP czy Wyborczej przez prokuraturę, a materiałem dowodowym był publikowany artykuł. Wy sobie wyobrażacie? Miałem, Marku, 7 razy byłem weryfikowany zeznania majątkowego. I wiecie, co do mnie agenci mówili? Że w Gazecie Wyborczej popisano to i to. No to ja dziękuję bardzo. To mamy do czynienia z taką patologią, może nawet sobie jej nie zdajecie. I teraz tak, ten człowiek jest patriotą. Nie ulega wątpliwości. Nie dlatego mówię, że sobie słodzimy nawzajem. My się po prostu rozumiemy. I wiem, jako Marek poniósł ofiarę, pracując na dobro ojczyzny.
Poniósł ofiarę, jeżeli chodzi o własny biznes. Nie będę wymieniał jaką, bo się z nim wcześniej nie umówiłem, ale na pewno, że to powiem, ale poniósł ofiarę. Poniósł ofiarę tego, że chce być patriotą, a jest przy okazji przedsiębiorcą, dynamicznym przedsiębiorstwem. I jak wy sobie to wyobrażacie teraz? Więc co? Mamy tak naprawdę, <clears throat> a do tego mamy jeszcze społeczeństwo, które jest artykułami pewnych niemieckich mediów cały czas szturchane jak wściekły pies w drutem. Wiecie jak? Ten ma pieniądze, ten ma pieniądze, ten jest zaradny. No to na litość boską. To my oddajemy generalnie politykę, która jest, równoważy się, bo przecież polityka to regulacja, regulacja to biznes, biznes to podatki, podatki to zbrojenia, podatki to bezpieczeństwo, to sfera społeczna. My chcemy oddać, według mediów powinniśmy oddać tym, co nie mają kompletnie nic. No tak jest według pewnych mediów i to zobaczcie. Według mediów, którzy uważają, że prawica powinna mieć słomę z butów i chodzić w lnianych ciuchach, przepasać się porwozem, bo prawica nie może mieć pieniędzy. A wiecie, dlaczego im zależy, żeby prawica nie miała pieniędzy? Bo ktoś, kto nie ma pieniędzy, nie rządzi. Bo ktoś, kto nie ma pieniędzy, nie rządzi. Zobaczcie na świecie, czym się równa prawica. Prawica równa się częściowo ludźmi biznesu, bo ci ludzie chcą wejść do tej prawicy. Chcą ten kraj zmieniać, dorobili się, mają dzieci, chcą budować już swoje nazwisko. To nie jest kwestia, że ktoś będzie miał 100 tysięcy, 200, już 300 więcej. Nie, bo wszyscy wiemy, że ten krzyż czeka na nas. I już każdy z nas jest starszy. Ty też nie jesteś młodzieniaszkiem, Marek, ja też nie. I wiemy, że ile?
Mów za siebie.
20, 30 lat. Okej, mówię za siebie. Dobra, okej. Może i masz rację. I wracając <laughs> do tego. Więc no faktycznie, to są kobiety, nie mogę tak mówić. <laughs> Jesteśmy młodzi. I w związku z tym chcemy już inaczej. My chcemy budować kraj możliwości naszych dzieci i budowę swojego nazwiska w tym kraju. Ale chcemy mieć wpływ. I generalnie ja czasami nie mogę na to patrzeć, bo całkowicie ta prawda jest zakłamana. I dzisiaj, słuchajcie, boję się jednej rzeczy. Ostatnio byłem w Stanach. Nie po to, żeby je zwiedzić, tam byłem zaproszony. Miałem 8 spotkań, chyba w 4 Stanach. To był wyścig z czasem. Nawet nie wiedziałem, że jestem w Stanach.
I co zauważyłem? Dziś biznes nie wygląda tak jak w latach 80., 90. w Polsce. Dzisiaj ludzie już robią biznes światowy. Spotkałem masę ludzi w Stanach, którzy 5 lat temu, 6 lat temu wynieśli się z Polski i tam robią biznes. Dziś nie ma już oporu pod względem języka. Dziś kwestie podatkowe inne, zwłaszcza podatkowe, są o wiele lżejsze w Stanach. W sumie nie wszędzie, zależy który stan. No dziś tak najbardziej rozwojowy stan to jest Teksas, bo tam no nie rządzą ci lewacy, w związku z tym on jest bardzo rozwojowy. I dzisiaj ten przemysł ucieka, duży i mały, do Stanów, do innych części świata. Część naszych przedsiębiorców nie ma sukcesji, bo dzieci wykształcili na Oksfordach, gdzie indziej, więc dzieci nie chcą wrócić do tego biznesu. Czyli jest problem biznesu sukcesja tak naprawdę. Drugi problem jest, że ten biznes po prostu zaczyna nie tylko z Polski. Z Polski o Europę to się nie martwię, ale on ucieka i z Polski, i z Europy w inne kierunki. A tu co zostaje? Tu zostaje tak naprawdę turystyka, gdzie jeszcze próbują tę turystykę zniszczyć, mówiąc, że w Polsce jest drogo. No, i to kto? Media. Wiecie co? I tak się, to ja wam tak zgeneralizowałem, może tak w wielkim skrócie, to jest panel Marka, a to jest facet alfa, więc ja nie chcę tu przemawiać generalnie za długo, Marek, raczej tobie oddaję to pole.
Nie, kontynuuj, już kończymy.
A, no, tak też wiedziałem, słuchajcie. My próbujemy być wobec siebie czasami kąśliwi, ale to wiecie, to wynika z takiego, że my tak sobie nieraz wbijamy szpilę w sposób taki bardzo zabawny, śmieszny, ale się rozumiemy, Marku. I wiesz, ja naprawdę ci współczuję, bo ja sobie współczuję. Bo wiesz, co jest najgorsze? Siedzisz w tym parlamencie, patrzysz na tą głupotę tej partii rządzącej, patrzysz na ten, no już bym powiedział nieraz, debilizm gospodarczy w tym wszystkim, a co najgorsze, że się na tym znasz. To jest trudno do przeżycia, bo jakbyś się na tym nie znał, to byś pogodził się z tym. Ja tak samo siedzę w tym Europarlamencie, patrzę na bandę wariatów generalnie, którzy już 10. raz rozmawiają o przemyśle samochodowym w Europie, to tak bym rozmawiał o koniu, który wybiegł z zagrody i go 3 lata temu wilki zjadły. Bo dosłownie 3 lata temu wilki zjadły przemysł samochodowy. Poprzez regulację. No bo jak ogłosili zero neutralność w 2030 roku, no to słuchajcie, to przemysł się spakował i stąd poszedł. O czym mamy dyskutować teraz? O niemieckich firmach przemysłu samochodowego, które siedzą już w Chinach? O czym mamy dyskutować? I oni o tym chcą dyskutować. Chciałem podjąć dyskusję, ale udało mi się w sankcje wprowadzić ropę. Bogu dzięki, bo to nie jest tak, że tam nic nie robię. Wprowadziłem do gazu ropę.
Chociaż sam się zastanawiam, czy jak wrócimy, nie będziemy je na nowo kupować. Bo jak kupują Niemcy, to dlaczego my mamy być frajerami? Może też będziemy kupować kazachską ropę. No nie? No przecież co będziemy frajerami. Ale wracając do tego. O, słuchajcie, jak patrzysz, znasz się na tych regulacjach, to nie możesz wytrzymać. Siedzisz na negocjacjach, wam dam taki przykład. Są negocjacje. Tak naprawdę te negocjacje posłów wyglądają nijak. Tam dolny szczebel przygotuje wszystko. Oni nawet nie mają pojęcia, w co głosują. No ale ten dolny shadowsy to się nazywa, idziesz na takie spotkanie, tam są rozmowy, negocjacje i słyszysz, nie, nie będzie zakazu ropy w tym zakresie, nie, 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 bo generalnie, no może pan ma rację infrastrukturowo, ale generalnie Orban jest taki, taki i tu musimy mu dowalić. To są politycy, wiesz. Albo Zielony Ład. Nie, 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 nie. Zielony Ład to jest dobry kierunek europejski. My dalej w to idźmy. Skoro idziemy w przepaść, w ruinę gospodarczą, zero konkurencyjności, pieniądze poznajdujemy. I tu słyszę, wiele moich kolegów opowiada o ETS-ach, o tym nawet nie ma. To powiem wam zupełnie szczerze, to nie jest tak, jak ktoś opowiada. Wiecie, kto musi zrobić porządek z ETS-em? Z prawami do emisji? Państwo. Tylko każdy rząd, który rządzi, nie zrobi z tym. A wiecie dlaczego? Z ETS-u wpłynęło 90 miliardów do budżetu państwa. 1/3 poszła do Funduszu Europejskiego Innowacji i Rozwoju. A 2/3 gdzie są? W budżecie. To jest podatek, który niby ktoś, kto dominuje do rządzenia, krytykuje, ale jak rządzi, to uważa, że będzie miał dziurę. I państwo to dzieli. Tam jest taki paragraf, ekologia, transformacja zielona, wszystko po kolei. Temu panu da na fotowoltaikę, tamtemu da na fotowoltaikę. Cholera z tym, że ta fotowoltaika mu się nie opłaca, bo sieć nie jest w stanie odebrać mocy w tym zakresie. Nic, dadzą mu na fotowoltaikę. Co ma z tego biznes? Zero. Zero. Bo biznes nie może nic otrzymać, bo byłaby to pomoc publiczna. Słuchajcie. I tak naprawdę potrzebne są takie panele, żebyście państwo tak naprawdę widzieli, jak to bywa. Ale to jest, trzeba naprawdę mieć chęć zmiany tego państwa. Chęć zmiany tego państwa wtedy, jak do ciebie strzelają. Chęć zmiany tego państwa, jak wyją, jak cię wyzywają, jak cię przezywają. Trzeba być wariatem, trzeba być zdeterminowanym, tak jak Marek. Jeżeli nie będziesz wariatem, nie zmienisz państwa. Poniesiesz największą ofiarę, ale go zmienisz. I teraz ilu takich ludzi powinniśmy mieć, żeby w każdym obszarze to państwo zmieniali? Podejmowali decyzje niezależnie od dobra swojej rodziny i własnego.
Tak stworzono ten mechanizm. A na samym końcu zarządza firmami prokurator. Gdzie firma przyjdzie, zrobi audyt przez międzynarodową spółkę, odda go do prokuratury, a prokuratura kopiuj wklej, wpisze i da ci zarzuty. Oczywiście, firma za to zapłaci, którą budowałeś. 400 euro za godzinę. A po drugiej stronie mamy menadżerów, którzy mają sukno w kieszeni generalnie i boją się podjąć każdej decyzji, bo są, nieprawda, że są niezależni. Jak nie mają odpowiednich prywatnych funduszy, to są zależni. I nie podejmą żadnej decyzji. Żadnej decyzji. I dziś mamy to ciało po pawulonie, w którym są spółki, że to jest ciało bezwładne, nie podejmujących decyzji, nie wykorzystujących monopol na rynku, nie wykorzystujący potencjał. Bo stuka pan prokurator i się pyta, panie Obajtek, a dlaczego pan dałeś na maski do Watykanu czy płyny? A ja odpowiadam panu prokuratorowi, że to nie powinno go obchodzić. Z jednej prostej z racji, bo to dała Rada Nadzorcza i właściciele firmy, więc dali to właściciele firmy, w związku z tym, co ma prokuratura do tego? Gdzie jest to uszczuplenie, jak to nie są pieniądze publiczne? Niestety, niektórzy nie rozumią, co są pieniądze publiczne, a co są pieniądze spółki akcyjnej. Od tego trzeba byłoby zacząć edukację im, mówiąc tym wszystkim. I takie mamy państwo. Bo ludzie, którzy coś w życiu osiągnęli, nie chcą się w tym taplać. I to musimy zmieniać, żeby oni chcieli się w tym taplać, żebyśmy ich wciągli do działania, tak jak Marek wciągnął się w tą politykę. Dziękuję.